Jeżeli miałabym wybierać wyjazd, a także państwo, w którym najbardziej mi się podobało, to bez zawahania wybrałabym Grecję. Jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu, to pewnie wiecie, że nie podróżuję za często, ale już kilka takich wyjazdów za sobą mam, dlatego mam także porównanie. Co tak bardzo spodobało mi się w tej Grecji i co sprawiło, że chętnie bym tam wróciła? Zobaczcie sami, zapraszam Was do oglądania. Dzień dobry moi mili, z tej strony Wiktoria Jaroniewska i witam Was wszystkich ponownie na moim kanale. Dzisiaj lecimy sobie na wakacje. Tak właściwie to jutro lecimy, bo lecimy o 5 rano, ale dzisiaj będziemy wyjeżdżali. Wylatujemy z Poznania, to będzie mój pierwszy w życiu lot samolotem, także tym bardziej nie mogę się go doczekać, nie mogę się doczekać tego, jak zniosę lot. Czy się boję? Nie, nie boję się, ja ogólnie jestem taka odważna, jeżeli chodzi o jakieś kolejki, o jakieś latanie czy tym podobne. Chociaż nie powiem, boję się wysokości, mimo tego, że sama mieszkam na 9. piętrze i po prostu nie mogę się doczekać. Pierwszy raz jadę też na wakacje all inclusive, kiedy jestem taka starsza. Kiedyś jeździłam na kolonię i miałam tam co prawda nielimitowane jedzenie, czyli tak naprawdę all inclusive, ale byłam młodsza. No ja tak czy inaczej nie piję alkoholu, także mi to różnicy nie robiło. Ale teraz jadę właśnie tak pierwszy raz w życiu prywatnie z moim chłopakiem na wakacje all inclusive na Kretę, do Grecji. Także zabieram Was razem ze mną, nie mogę się tego doczekać. Oglądajcie. Wszystko zaczęło się od tego, że pojechaliśmy do Poznania. Do Poznania mieliśmy około 2 godzin, no może troszeczkę więcej. Tam dotarliśmy na lotnisko. Na lotnisku niestety napotkały nas małe problemy, ale po 2 godzinach opóźnienia udało nam się wylecieć. Później opowiem Wam dokładnie, o co chodziło. Po niecałych 3 godzinach dolecieliśmy do Heraklionu, a następnie zostaliśmy przetransportowani do hotelu. Przy okazji podziwiałam cudowne widoki. Właśnie zameldowaliśmy się w hotelu i ogólnie dostaliśmy jakiś ulepszony pokój. Mieliśmy mieć pokój standard, ale dostaliśmy jakiś z ulepszeniem. Tutaj mamy właśnie taką sofę, tutaj mamy podwójne łóżko, mamy balkon z widokiem na basen i ogólnie tutaj z przeróżnymi widokami. Pewnie jeszcze widać tamtą część Krety. Tak prezentuje się nasza łazienka. Pominijmy mój fatalny wygląd, bo jestem po wielu godzinach podróży. Tutaj mamy ogromny prysznic, ogromną toaletę. Tutaj mamy szafę, której Wam jeszcze nie pokazywałam. A na zewnątrz wszystko prezentuje się tak. Ogólnie ten hotel to takie jakby apartamenty. I właśnie tutaj chodzi się na górę, na dół. My mamy akurat taki oto apartament. Mamy dzień pierwszy naszej podróży. Jestem naprawdę zadowolona z całej tej otoczki, którą wcześniej już zdążyłam Wam pokazać. Jedynie co mnie <laughs> bardzo zdenerwowało, to to, że nasz lot opóźnił się aż o 2 godziny, ponieważ zalało cały Poznań.
I po prostu system na lotnisku w Poznaniu przestał działać przez to, że został zalany. Nasz lot się opóźnił, ale mimo wszystko i tak dosyć wcześnie dotarliśmy do tej Grecji. Zostaliśmy zameldowani w lepszym pokoju, niż mieliśmy być zameldowani, co jest w ogóle naprawdę mega, mega, mega fajne. Nie wiem, czy to wynagrodzenie właśnie tego, co stało się na lotnisku. Następnie zjedliśmy, poszliśmy na basen, a później jeszcze poszliśmy spać, bo szczerze mówiąc spałam tylko godzinę, gdyż lot miał być o 5, jednak wyruszyliśmy o 7. No i w samolocie może z godzinę spałam, leciałam pierwszy raz samolotem, moje wrażenia są również naprawdę cudowne. Teraz mamy wieczór pierwszego dnia. Chciałam nagrać przy oknie coś normalnie, ale światło mi nie pasuje, tutaj jest o wiele ładniejsze światło. W ogóle w tym apartamencie jest prześliczne światło. I lecę do mojego chłopaka, który aktualnie ogląda mecz, już jest 1-0 dla Szwecji. Ja szybko poszłam ogarnąć włosy, bo myślę, że w przerwie meczu porobimy fotki. I no co mogę więcej powiedzieć? Na pewno nie będę nagrywała codziennie, tak wiecie, witajcie w dniu drugim i tym podobne. Ale postaram się jak najwięcej Wam pokazać, bo jestem tym wszystkim totalnie zajarana za taką cenę, za jaką ja kupiłam te wakacje. To jest po prostu hit i naprawdę niebo dla mnie, sama nie dowierzam, że to jestem i jestem mega wdzięczna za to, gdzie jestem aktualnie i za to, że sobie na wszystko sama zapracowałam. Tak prezentuje się przestrzeń przed naszym pokojem. Tutaj mamy tak jakby przeróżne apartamenty, takie ładne uliczki. Powiem Wam, że to już robi naprawdę ogromne wrażenie. Te przejścia z pokoju do pokoju robią ogromne wrażenia. I właśnie musimy kawałek sobie przechodzić na basen, na stołówkę, do restauracji, na taras, ale nam to zupełnie nie przeszkadza, bo możemy podziwiać super widoki. Patrzcie na to wszystko. Jestem mega, mega, mega tym wszystkim zajarana. Z tej strony hotel wygląda tak. Pokój mamy gdzieś tam na samym dole. A tutaj jest jego główne logo i najpiękniejszy na świecie widok, jaki istnieje. Matka natura jest naprawdę przepiękna. Mamy prawie koniec pierwszego dnia i doszłam tutaj. Patrzcie, jak cudownie prezentuje się nasz hotel. Wow, w ogóle jestem pod wrażeniem tego, jaka Grecja jest piękna. Zwłaszcza już tak, kiedy słońce zachodzi. Zakochałam się, przysięgam. Właśnie przyszliśmy pierwszy raz na plażę i od góry w ogóle nie było widać totalnie tej plaży i już myśleliśmy, że tu są same skały. A jednak nie. Są tutaj również leżaki, są parasole takie ze słomy, są jakieś łódeczki. No i cała masa w sumie ludzi, ale bardzo ładna woda jest taka Lazurowa. Dzisiaj mamy kolejny dzień, kiedy jedziemy na plażę. Już z rana byliśmy na basenie, ja się oczywiście opalałam. Aktualnie moja stylówka prezentuje się tak, o dziwo, wszystko mi pasuje, nawet gumka do włosów. Nie wiem, czy ją zauważyliście. Jedziemy na plażę tym razem busem, bo wczoraj szliśmy na plażę na piechotę, miało być tam 800 metrów, oczywiście 800 metrów chyba, <laughs> kiedy spadałoby się w dół, bo droga była bardzo kręta. W ogóle tutaj w Grecji nie widziałam żadnego chodnika jeszcze, co mnie bardzo dziwi. Idziemy po ulicy i jest to dosyć niebezpieczne. Dlatego teraz jedziemy na drugą plażę busem, zobaczyć, co tam jest, czy są sklepy i tym podobne. W końcu znaleźliśmy jakieś miasto. Okazało się, że jest na drugiej plaży. Normalnie są sklepy i wszystko inne, bo jak szliśmy na pierwszą plażę, to tam przy niej oprócz jednego sklepiku to totalnie nic nie było. Ale w ogóle tutaj wszystkie takie sklepy są mega małe, nie ma żadnych sieciówek ani nic. I połowa tutaj jest niestety sklepów zamknięta, po prostu nie ma zbytnio osób, które tutaj przyjeżdżają. Pani z hotelu nam to mówiła, że teraz Kreta jest naprawdę pusta. Znalazłam hotel z charakterystycznymi greckimi kolorami. Budynki są w takich kolorach. Głównie ogólnie są w Santorini takie pocztówkowe greckie budynki, ale tutaj też co jakiś czas takie się znajdują. Chodzimy po wszystkich sklepach tutaj, a tam jest woda. Pani z hotelu powiedziała nam, że druga plaża jest ładniejsza, ale wczoraj na niej byliśmy i ja osobiście uważam, że ta plaża jest ładniejsza, ale faktycznie jest tu więcej miejsca i więcej chyba ludzi niż na tej drugiej plaży, do której akurat my nie dojeżdżamy autobusem. Szliśmy do greckiej restauracji, bo bardzo chciało nam się do toalety, ale głupio tak nic nie zamówić, także zamówiłam sobie kawę mrożoną. Moja miłość zamówiła sobie lody z owocami i naprawdę widok jest tutaj przecudowny. Nie dość, że przepiękna restauracja, przepiękny widok, to jeszcze deserki i kawa też całkiem, całkiem spoko, ale ogromne lody. Naprawdę jestem zakochana w tej Grecji. Wiktoria podróżniczka, postanowiłam, że zaczynam nosić czapkę, bo wczoraj mi tak głowa bolała, bo nie dość, że cała się spaliłam na tyle, to nie nosiłam prawie wcale czapki i później się dziwię, czemu głowa mnie wieczorem boli albo czemu mi jest niedobrze. A jednak tutaj jest około 30 stopni albo ponad 30, więc to nie jest dobre dla mnie. Przyszliśmy w końcu na plażę i w ogóle jestem w szoku, jaka to jest przepiękna woda. W porównaniu do polskiej wody, polskiego morza, to jest tutaj czysto, ciepło. Jedyne, co w sumie jest gorsze, to piasek, bo tutaj są straszne kamienie. Naprawdę ta woda to jest cud, miód i diamenty. Tutaj są jakieś skały, dosłownie tutaj. Ale jest tu tak pięknie po prostu. Mega fajnie wyglądają te Parasole, a także leżaki, chociaż te leżaki takie wydają się niewygodne. Kosztują, o ile się nie mylę, albo 7 euro za dwa i parasol, albo 7 euro za jeden leżak i parasol. Tutaj pani co chwilę chodzi i kasuje. A jak chce się leżeć gdzieś na swoim kocu, to wystarczy, że przenosimy się na brzeg, bo nie można tutaj między leżakami i parasolami sobie leżeć. Zaraz idziemy na kolację. Ja się przygotowałam do robienia zdjęć. Tak się prezentuje moja sukienka, którą kiedyś Wam pokazywałam w haulu z Shein, o ile się nie mylę. Wieczorem będziemy oglądali mecz, oczywiście siedzieli na tarasie. Aktualnie idziemy robić zdjęcia. Idziemy może nagrać jakiegoś TikToka, ale nie jestem jeszcze co do tego pewna. I musimy sobie koniecznie też zrobić jakieś zdjęcie razem. No, także takie plany póki co. Dzisiaj pół dnia spędziliśmy nad basenem. Jesteśmy już po obiedzie i lecimy na plażę, bo jak wcześniej byliśmy na tej plaży, to jacyś państwo polecili nam ładne miejsce i idziemy zobaczyć, czy jest tam ładnie. Ma być tam taka lazurowa woda, skały i tym podobne. Także idziemy na tą drugą plażę, nie na tą, na której byliśmy wczoraj, tylko na drugą. Dobra, musimy przejść całą plażę i dojść do tamtej latarni, żeby pójść na tamte skały. I tak prezentuje się druga plaża. Jest też bardzo ładna, ale mi się wydaje, że tamta jest ładniejsza. Chociaż nie wiem teraz. Z tej perspektywy ta plaża chyba najładniej się prezentuje. Tutaj jest już mniej ludzi. Jest taka strefa, gdzie nie ma parasoli od właścicieli plaży. Nie wiem, jak to nazwać. Każdy rozkłada tu swoje własne rzeczy. Dobra, doszliśmy do miejsca docelowego. Chcieliśmy przyjść do tej latarni, bo ładne tu są widoki i faktycznie są bardzo ładne. Tu jest tak pięknie, że ja nie mogę. Patrzcie na tą wodę. Ogólnie to tu ludzie się kąpią, o Jezu. Na tych skałach. Tam jest normalnie plaża. Mega. Znaleźliśmy chyba jeszcze lepszą miejscówę. Tutaj jest taki totalny kraniec, na którym robiłam przed chwilą zdjęcia. Tutaj jest taka nie dość, że lazurowa woda, to jeszcze skały, skały, skały. Dawno nie jadłam tak niezdrowo jak na tym wyjeździe. Deser, danie główne, mniam. Jesteśmy tutaj tak naprawdę przedostatni dzień, bo jutro mamy cały dzień za sobą i w środę wyjeżdżamy, a ja dalej nie mogę się przestać zachwycać tym widokiem. Dzisiaj cały dzień byliśmy na basenie. Ja się jeszcze opalałam. W sumie już jestem cała ciemna. I teraz lecimy <clears throat> siedzieć sobie na tarasie, oglądać mecze.
I chillować po prostu. Ale w ogóle pierwszy raz zrobiło mi się zimno na tym tarasie, bo dzisiaj pierwszy raz wiał troszeczkę wiatr, mimo tego, że było ponad 30 stopni, to wiał wiatr. I właśnie lecę do pokoju po kurtkę, po w sumie katanę, nie kurtkę, bo jest mi dosyć chłodno. Patrzcie po prostu na tę opaleniznę. Tak się cieszę, że opalam się na taki kolor. Właśnie jestem na balkonie, mamy godzinę 6 rano, 30 czerwca, czyli dzień naszego powrotu. Akurat w sumie wstaliśmy na wschód słońca, bo wyjeżdżamy o godzinie 6:50 z hotelu. Zaraz idziemy zanieść nasze walizki do autokaru i następnie na stołówkę po lunchbox. Zostajemy przetransportowani na lotnisko i o godzinie 9:55 mamy wylot z Heraklionu. Szczerze mówiąc, nie sądziłam, że ten wyjazd będzie aż tak udany i nie sądziłam, że aż tak będzie mi przykro, jak będę stąd wyjeżdżała. Naprawdę bardzo mi się tu podobało. Jeszcze bym tak ze 3 dni została. Może nie tydzień, bo nie było aż tylu rzeczy do roboty, ze względu na to, że nie było gdzie iść poza hotelem za bardzo w godzinach wieczornych, bo po pierwsze byliśmy sami, po drugie o godzinie 24:30 jest już godzina policyjna do godziny 5 rano. Także nie wiedzieliśmy za bardzo co i jak. W ogóle już patrzcie, jakie mam paznokcie pozdzierane. Sama sobie robiłam i wczoraj już w ostatni wieczór pozdzierałam, bo korciło bardzo, a mam takie odrosty, że to jest hit. I tak jak mówiłam, 2 tygodnie wydaje mi się, że byłoby to za długo i mogłaby mi się ta Grecja przejeść, ale ten tydzień to taki, wiecie, mam niedosyt. A teraz lecimy po śniadanie i zanieść nasze walizki.
No i co? Wygląda na to, że to koniec tej wspaniałej przygody. Dziękuję Ci, Grecjo, za kolejne wspaniałe doświadczenie, za super wspomnienia, super widoki. I mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się zobaczymy. Dziękuję Wam za oglądanie, a także za to, że tak bardzo wspieraliście mnie w tej podróży. Naprawdę dostałam od Was całą masę przemiłych wiadomości, co jest kochane i doceniam to. Dzięki za oglądanie, buziaki, widzimy się w kolejnym filmie.